Hej, jestem Natix. Dziś będzie druga część, co Bigo zhakowała ameelak konto. I teraz ciekawe, czy ją znajdziemy i pomożemy jej odzyskać konto.
Co tam, Natanek?
A to jest ta.
A ja wiesz, że ja e, te pieniądze podłożyłam do twojego domu?
No wiem, że też nie wezmę i powiem, że to ty.
Natanek! Co ty tu robisz? Natanek! Chodź!
Kim ty jesteś?
Yy, no tak jakby jestem ameelak.
Ty. Dobra, idę sobie zbudować dom jeszcze.
No naprawdę musisz mi uwierzyć.
Mm-mm.
No proszę.
Wiesz co, patrz. Uciekam.
No proszę, uwierz mi, to ja.
Nie uwierzę.
Możesz mnie coś się spytać, jakieś pytania. Bo odpowiem na wszystkie dobrze. Proszę, spytaj się mnie.
Nie wsiadaj ze mną.
Spytaj się mnie.
Poczekaj. Dobra. Co?
Natuś, proszę, to ja, twoja siostra.
Czekaj, ja zrobię.
Natuś, to ja! Ameelak! Nazywam się Tikamela dwa A C.
Wiesz co? Mam zamknięte dom i nie wejdziesz.
No proszę, uwierz mi.
Na klucz.
Możesz, możesz zadać mi jakieś pytania. Żeby się upewnić, że to ja.
A, po, a, powie, a powiedzieć ci coś?
Co?
Jesteś zamknięta na klucz. No i pytanie, bo jesteś zamknięta na klucz?
No ale ja nie chcę ci nic ukraść. Ja nie bigozka. Widzisz, nawet znam bigoskę. Wiem, że zhakowałam moje konto, bo nie mogłam wejść.
No każdy, ka, każdy zna bigoskę. Może jesteś moim widzem.
Mhm. Nie, nie jestem twoim widzem, jestem ameelak.
Że znasz bigoskę też.
Tak, no pytaj się mnie coś, proszę.
A powiedzieć ci coś? Czy byliśmy na wakacjach w Irlandii?
Co? <laughs> Nie.
Brawo. Czy, ten, a czy mieszkamy w Polsce?
No tak.
A w jakim kraju ty mieszkasz?
No też w Polsce. Gdzie ty jesteś?
Wpadłem do jakiejś dziury. Ej, pomóż, jestem tu.
O hej.
Okej.
Pomożesz mi odzyskać moje konto? Wiesz już, że to ja?
Okay. Mm-mm, jeszcze nie.
No to spytaj się mnie coś, proszę.
Poczekaj. Poczekaj.
Patrz. Patrz na mnie.
Co? Gdzie ty jesteś?
Patrz. Tutaj na rowerze.
O, super. No spytaj się mnie coś.
Czy... Gdzie jesteś?
Gdzie jest ta Ameelak? Muszę ją dopaść, jej nie mogli za taka że ja zachowałam konto.
O, o dobra, cię nie pozna, bo jesteś inna.
Ameelak! To ty!
Nie, nie to...
Czy ty zrobiłaś sobie drugie konto?
Nie, Ameelak.
Zaraz cię ukradnę znowu.
Ale nie, bo to nie Ameelak. To jakaś...
To czemu Tik się nazywa Tik Amela dwa?
No bo jest druga i taka inna. To... Taka, co jeszcze nie ma kanału. I wjechałem rowerem do banku.
Biorę ją! Szybko! Do Antarktydy! Do Antarktydy! Do Antarktydy!
Ja...
Do Antarktydy!
Ej, a powiem ci coś?
Do Antarktydy! Do Antarktydy!
Jadę rowerem.
Do Antarktydy!
Idę.
Natuś pomocy!
Wychódź!
Jak?
Spróbuj!
Ech. O, jestem!
Do Antarktydy! Do Antarktydy!
U- uciekaj!
Do Antarktydy! Do Antarktydy! Gdzie ona jest?
Zrób sobie rower!
Jak się robi rower?
Ech. Klikam! Masz rower, jedziemy!
Jedziemy! Już wierzysz, że to ja?
Mhm.
Do Antarktydy! Do Antarktydy! Do Antarktydy!
Jedź rowerem!
Szybko! Ale różowiutki. Pomożesz mi odzyskać jakoś moje konto?
Ale wiesz co? Ja jadę takim czymś.
To jest wózek inwalidzki.
No wiem. <laughs> Ale dobra, i tak nie mogę zmienić.
Gdzie jest twój dom? Bo ona nadal mnie goni.
Do Antarktydy! Do Antarktydy!
A gdzie jesteś?
Do Antarktydy!
Chyba to twój dom. Jestem przy twoim domku. Chodź.
Do Antarktydy! Do Antarktydy! Gdzie wy jesteście? Chodźcie tu!
O hej, jesteś! Chodź, zamknę na klucz.
Dobra. To czekaj, muszę zejść z tego rowera. Chodź.
Do Antarktydy! Gdzie wy jesteście, no?
O, ej, chowaj się! Chowaj się, bo ona już tu idzie.
Gdzie? To czekaj, czekaj. Yy, drzewo? Nie.
Ja wiem, gdzie masz się schować.
Gdzie?
Powiem ci coś.
Czekaj, idę do góry.
Uciekaj drugą stroną.
No to zaraz, zaraz. Ja, ja wiem, gdzie się chyba schować. Idę tu do góry.
No.
Yy, na yy, taki taras tutaj. Nie, to jest sypialnia. Dobra, nieważne. I do łazienki tutaj przejdę.
Ale do której sypialni?
Się, yy, czekaj, schowałam się w umywalce i usiadłam. A nie, to widać mnie. To muszę się położyć. Yy, jak się, jak się kładło?
A, a w ogóle gdzie jest łazienka? A tu.
Jak się kładło?
Dobra, wystają mi tylko nogi, widzisz mnie?
Mhm.
Dobra.
O, pomyślisz, że kogoś tu nie ma, że jak jakoś patrzy, wezmę pistolet. Jakby, że zastrzeliłem kogoś.
Dobra, chyba się nie kapnie po spodniach, że to ja.
Już wiem, że jesteście w tamtym domku. Idę do was.
Tatuś, idź gdzieś, idź gdzieś, żeby nie myślała, że tu jestem. Powiedz, że wyjechałam do Hiszpanii na dwa miesiące i że niech tam jedzie.
Że... Na dwa miesiące.
Do Antarktydy.
Ej, ale ona wyjechała na dwa miesiące do Hiszpanii, możesz tam pojechać i, i ją
Co ty?
Co ty tam mruczysz pod nosem?
znajdziesz. No mówię prawdę.
Nie słyszę cię. O, cześć!
Opowiem ci coś.
Co?
A Ameelak wyjechała na dwa miesiące do Hiszpanii, możesz tam po nią pojechać.
O, dobra, dzięki za podpowiedź, a... Ej, coś mi tu nie gra.
Co?
Czemu ty mi odpowiadasz? Chcesz być już po mojej stronie?
To tak.
Ej, dobrze, dzięki, to możemy pracować razem.
Ale poczekaj, wyciszę na chwilę, żebyś ty nas nie słyszała, żebyś ty nie słyszała, tylko widzowie, żeby słyszeli.
Dobra, ale... Yy, a czemu?
To moja tajemnica. Mam super dar, tak niezły czar. <laughs> Ja kłamę, że ona na dwa miesiące i ona tam pojedzie i już nie wróci, bo powiem samolot, żeby samolot już nie wrócił po nią. I ona tam zostanie.
Dobra, idę do, idę do to lotnisko. Ej, a gdzie to lotnisko było w końcu? A, dobra, dobra, już wiem, już wiem.
No tu, tu!
Już wiem.
Ale poczekaj!
Szybko wyjechała w ogóle. Co tu leży, Matko Święta?
To dziwni ludzie.
Natuś, gdzie ona jest?
Poszła do Hiszpanii. I, a ja powiedziałem, a ja, a ja powiedziałem samolocie, żeby nie poszedł po nią później.
Do Hiszpanii! Do Hiszpanii! Do Hiszpanii! Do Hiszpanii!
No to jedź!
O dobra. Ej, to chodź, chodź, możemy już chyba normalnie wszystko robić. Ale ym, jak odzyskać moje konto? Bo, ej, bo jak ona jedzie do Hiszpanii moim kontem? Nie przemyśleliśmy tego.
Mm-mm.
Bo ono jest na moim koncie. Jak nim wyjedzie do Hiszpanii, to będzie źle. Czekaj, mam pomysł. Może y, mam pomysł. Musimy zadzwonić. Idę, idę zadzwonić po mojego przyjaciela hakera, dobra?
Jest. A wiesz, że ja zadzwonię po policję?
Hej, y, Władek.
<laughs>
Co tam u ciebie? No u mnie też dobrze, mam...
Jaki Władek!
No, mój przyjaciel Władek. E, mam taką sprawę.
To ja dzwonię też.
Czy pomógłbyś mi zhakować konto, które jest moje tak naprawdę, ale ktoś mi je zhakował, żebym mogła je odzyskać?
<laughs>
Co się śmiejesz? Ma normalny głos.
Jaki pulpit?
On powiedział pewnie.
<laughs> Ja zrozumiałam pulpit.
Dobra. <laughs> Dobra, dzięki Władek.
Ej, a ja, a ja...
Kocham, kocham cię bardzo yy, za to, co robiłeś, właśnie zrobiłeś tu. Papatki. Już słyszałeś? Rozmawiałam z Władkiem.
<laughs> No ale...
Może nam to załatwi.
Ej, a czekaj, ja zadzwonię do mojego, do mojego przyjaciela.
Ale już mój ma y, to.
Hej, yy...
Nie dzwonisz.
Czekaj. Hej, Wojtek, czy pomożesz mi?
Cicho! Wojtek nic nie musi robić, bo Władek wszystko załatwi.
Ale nie, bo to jest policjant.
Hmm?
Ale nie, bo to jest policjant i złapie bigoskę.
O, właśnie, złapię bigoskę. To powiedz mu.
I musisz złapać bigoskę, bo nas...
Nie, nie łapcie mnie! Słyszałam to wszystko. Ej, w ogóle, u ciebie jest ameelak?
Nie.
A, dobra, to mi się chyba przesłyszało. W telewizji pewnie coś puszczają.
Już prawie poszła. Hej.
Paul!
Hej, Władek!
Dobra. Paul!
Chodź do ameelak.
Dobra.
Bo ta bigo... <laughs> Bo ta bigozka...
Mama?
<laughs>
Rozumiem.
Aj, no chodź do ameelak, bo on...
Mama ma konto, które Amelka wpłaciła.
O, o, no chodź.
Tak? Mam y, odskakować z konta.
Mhm.
Prawda? Rozumiem.
Salutę.
Prawda. Raz. Hałba.
Hello. Co?
A cześć, ameelak. Ale jesteś dziwna, taka dupkowa. Dobra, nieważne.
Mu, musisz jej to konto.
Dobra.
Amelak, powiedz.
Y, czy y, odzyskasz jakoś moje konto, które straciłam y, na tym? Które mi bigozka zhakowała.
Bo ten, ej, ten Władek to ja robię rozgwiazdę.
Dobra.
<laughs> Bo,
Spróbuję, ale muszę najpierw włączyć komputer, mój piękny takiego.
co?
Komputer taki wow, wow, wow. I czekajcie, dajcie mi miejsce gdzieś.
Bo ja robię te pajacyki.
Dobra. Y. No to teraz czekajcie, czekajcie, ja się tu zajmę.
Am, ameelak, patrz, robię, robię pajacyki.
Mhm. Dobra, a jak to nazywa ameelak konto prawdziwe? Czemu przełeś?
<laughs> Co ty gadasz?
Czemu przełeś?
<laughs>
Co? Merdy to!
Co ty gadasz?
Dobra, naprawiam. No to trzeba...
Bobla!
Dobra. O, tutaj trzeba tak bu, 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 kartę wsadzić, bu.
A, ameelak! On nie umie gadać.
Co? No, <laughs> No dobra, ale ważne, że mi naprawi.
Że jest dobra, to bo...
Nie musi umieć gadać. Yy, czekaj, może zaraz mi się naprawić to konto, więc... Więc no.
No dobra.
Dobra, naprawione, ameelak!
Ale...
Ameelak, wyjdź, spróbuj się zalogować na swoje konto.
Ale, ale, ale ja też. Ale ja też pomagam.
Dobra, ameelak, wyjdź, spróbuj się zalogować na swoje konto.
Patrz! Pomagam.
Super, ale wyjdź, spróbuj się zalogować na swoje konto.
A ja, ja jakieś psy mi się włączyły.
Dobra, wychodzę, wychodzę z gry i próbuję się zalogować na moje konto.
No dobra.
Czy to wyjdzie? Jak myślicie, widzowie?
Wyjdź! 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 O, już.
Hej! Jestem! Mam swoje konto!
I masz?
No, patrz!
Tylko mi myszka znika.
Ma, ale zrobię, zrobiłam sobie nawet takiego ładnego skina.
Ty, tylko spina?
E, skina. Dzięki, Władek.
Proszę.
Co? Cześć, to ja!
Ale czekaj, bo myszka...
Ładną mam czapkę?
Ale nie, myszka mi znika. Myszka...
Masz.
O.
Dobra. E, fajną mam czapkę? W końcu odzyskałam swoje konto.
No.
Jej!
No wiem, idę do Władka, co on tak dziwnie gada.
Ej, mogę z wami wypić kolację? E, wypić e, e, herbatkę?
Co? Jaką?
Mogę z wami wypić herbatkę?
Jaką kawkę?
Herbatkę! Albo zjeść hamburgera.
Ej, a znów mi myszka znika.
Doritosy mam.
Znów mi myszka znika.
Doritosy mam, no kurczę fale, chcecie ze mną zjeść Doritosy? Bo mam wszystkie zjem sam.
No ja chcę Doritosa. A ty chcesz?
A co?
Chipsa.
Chcę.
To idź do Władka.
No właśnie.
<laughs> Co? Jaką ku...
Mogę jednego? Dzięki.
Na kolację.
Mm, dobra.
Na kolację. A ja się, a ja się tylko przebrałem.
Chodź.
No i hej, Władek.
Ho?
Co? Ty gadasz?
Ktoś chipsa?
Ej, Władek. Czekaj. Ale patrz.
Zastrzyk?
Mhm.
O nie, to źle.
<laughs> A co ty masz jakiś nos?
Nie lubię zastrzyków.
Albo moja szafka wystaje i masz taki...
Ja muszę iść do domu, pa!
Pa. <laughs> Co ty, Władkę udajesz?
<laughs> O już, to już, to już koniec tego odcinka, a będę miała okrągłą głowę.
Zapomniałam zmienić twarzy po tym, jak Bigozka była na moim koncie.
Pa, pa! Ty, ty.